Siemanko, zaczynamy oficjalnie sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Pierwszy raz na magnesie w tym roku. Przyjechaliśmy na to miejscówkę. Byłem tu już raz. Dzisiaj bym chciał wejść w gumaczach. Zobaczymy, czy da radę się wejść i podziubać trochę. A jak będzie, zobaczymy, czy będę rzucał magnesem, czy będę dziubał. Gość podpłynął i zobaczymy zaraz. Wchodzimy do wody. Stan wody jest dosyć niski. Może gdzieniegdzie mi się uda wejść typowo do wody. I już mamy pierwszą rzecz przy samym brzegu. Mamy rurkę metalową. Jest metalowa rurka. No, powiem wam, że tu jest dosyć niebezpiecznie, bo przed chwilą stąpnąłem nogą tam, gdzie niby jest grunt, ale wnet mi cały kalosz wpadł. Woderki, to tak. Ale mamy taką ładną rureczkę. A teraz wyciągamy kawałek jakiejś takiej elektroniki. Stary telewizor albo coś. Nie mam kotwicy, bo nie dojdę tam, a tam stary fotel jest. Tu gdzieś jeszcze rower jest, więc zaraz zobaczymy. Pójdę kawałek dalej może i zobaczymy. Mamy obraz na żywo. Zobaczcie. Zobaczcie. Czy wy to widzicie? <laughs> Tak. To jest pierwsze łowienie na magnesie w tym roku i o, krzesełko mamy. Jest krzesło. Uhuhu. Jest. Uuu. Ale się przyssało, zobaczcie. Jakby ktoś chciał usiąść, zapraszam. Proszę bardzo, krzesełko. Kolejny rzut. Zaraz zobaczycie, co wyciągnę. Chyba że już to widzicie, bo ja już to widzę. A, mamy to. Będę próbował wyciągnąć chyba to tam. Tak, bo to... Tak. Będę próbował. Zaraz zobaczymy. Powinienem ją tyle sięgnąć.
I mamy. O. Mamy pierwszego bolta dzisiaj. Ktoś zamawiał bolta? Piękna. Wyrwane wszystkie urządzenia. Kółko widzę już wyrwane, więc nawet lokalizacji nie mają. O, zrzuciłem sobie magnes, bo tam łowiłem tą hulajnogę i pociągnąłem. I jest taki metalowy pręcik taki od wieszaka. No. I ja nie mogę. Po pierwsze druga hulajnoga. <laughs> Ale jaja. Ale mogę powiedzieć, że byłem na magnesie, nie? Jest. Jest dzisiaj moja pierwsza śruba kolejowa. Piękna. Byłem tu ostatnio kiedyś i widzicie, nie wyłowiłem tej śruby. A tu jest, zmniejszył się poziom wody, może to też swoje wypukało. Ale zaraz będziemy łowić drugą hulajnogę. Wiem, że jest grubo po świętach, ale ja wyciągam choinkę. Nie, no jest. Ktoś tu po świętach nieźle się bawił, widzę. Cały czas poluję na hulajnogę. Aczkolwiek nie mogę jej zahaczyć. Ale teraz coś mamy też dużego. Konkretnego. O Jezu. Jakaś taka... Ty, ale to jest ciężkie. Ty, no ciekawe co to jest. <clears throat> Ty, no takie ciężary. Może jakiś hełm? Nie no, hełmy były lekkie raczej. Kolejny raz rzuciłem. O. I mi się trochę zaklinowało, ale walczę z tym cały czas. Nie no. Ty. To jest ta gaśnica. To jest ta gaśnica, którą ja kiedyś już tu wyłowiłem, pamiętacie? Ja ją zostawiłem, żeby służby miejskie wyrzuciły, zgłosiłem, ale nikt nie wyrzucił tego, więc będzie trzeba znowu to zrobić. Próba walki z hulajnogą. <laughs> Rzut pięćdziesiąty czwarty. Nie no, żartuję. Z dziesiąty rzut. Już ją trochę przesunąłem, bo ona się zaczepiła tam o... Tam gdzie takie, taka gałąź wielka, gruba. O, wyciągnąłem nabój taki. Haha, śmieszne. I próbuję wytargać drugą hulajnogę. Zobaczymy, czy to mi się uda. Aj! Już ją prawie miałem. Było tak blisko, ale zapomniałem, że przecież jest okryta mułem. Teraz ją Mam ją. Jest i druga hulajnoga. I ja pierdzielę. A żeby nie być gołosłownym, to przesunę sobie moje krzesełko i podjedziemy drugą hulajnogą. Uff. Prawie wpadłem do wody. Są grubości dzisiaj straszne. I teraz wyciągamy takie coś. Zaczyna się już robić szaro, jeszcze chwilę będę na magnesie. Teraz taką sprężynkę wyławiam. Także na razie dobytek super. A teraz wyciągamy jeszcze pilot od samochodu. Więc i pieniążek. Jeden grosz. Że ciągnę coś dużego. Mam nadzieję, że to będzie naprawdę coś dużego. Bąble lecą. Jak widzicie, magnes trzyma. Co to będzie? O! Ho, ho! Stare koło i piasta. Także jest grubo. Uff, tu jeszcze od kubka jest część. Także jest do kolekcji. Tym razem wyciągamy, o, kolejny taki nabój i pręty. Tu ewidentnie coś jest. To chyba puściło. Chyba nie, mam to. O, jest. O, widełki od roweru. Ty, no ja to zaraz cały rower skręcę. Kolejny raz mamy coś na magnesie. Tym razem to jest taka jakby szczotka z plastikową rączką. Uff, także co, ja kończę swój pierwszy raz w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. E, krótki wypad, bo krótki, bo byłem tu godzinę. No ale za to zobaczcie, co Mamy tutaj w wiadrze trochę złomu. Mamy śrubę kolejową, mamy te dwa składy. To to nie wiem. To też nie wiem, ale jest koło z piastą. Są widełki. <laughs> Jest krzesełko. No i tu dwie hulajnogi, gaśnica i choinka. Także co? Pierwszy e, odcinek tego roku uważam za udany. Pięknie się prezentują te hulajnogi. E, co ja e, będę gdzieś tam się starał znowu iść e, nową miejscówkę. Nie udało mi się tu brodzić, ale mam za to nowe miejscówki wyszukane, więc pojedziemy dzisiaj tak na szybko, więc zostawcie lajki, subskrypcje i tyle.